Serdecznie witam. Drugi ChemFiz na kolejnej lekcji fizyki, kolejna lekcja grawitacji. Yy, co dzisiaj? Już powoli kończymy yy, grawitację, ale jeszcze mam parę rzeczy do yy, zrobienia. Dzisiaj jeszcze jedna lekcja, następna jeszcze i będzie prawie koniec. Ale jeszcze jedna sprawa, między innymi dziś na dzisiaj została. Yy, co to takiego? Otóż yy, może pamiętacie, mieliśmy w dziale energia taki temat zasady zachowania energii mechanicznej. Czyli w izolowanym układzie ciał energia układu jest stała, czyli jeden rodzaj energii zamieniać się może w drugi rodzaj i naprzemiennie, ale całkowita energia układu jest stała. Zresztą y, podobną sytuację mieliśmy przy ruchu drgającym. Pamiętacie, jak wyprowadzaliśmy wzór na energię całkowitą w drganiach nietłumionych, tak? Więc tam podobnie całkowita energia układu przy braku tłumień była zachowana. Tutaj mamy coś podobnego. Małe przypomnienie, jaki przykład chociażby. Załóżmy, że wyrzucamy ciało z powierzchni Ziemi pionowo w górę, tak? Czyli w jaki sposób można byłoby wyznaczyć wysokość, na którą ciało się wzniesie? Oto znając zasadę zachowania energii, to jest bardzo proste, pomijając oczywiście opory powietrza. Dlaczego to jest proste? No bo wystarczy właśnie tę zasadę zastosować, czyli energia początkowa równa jest energii po drodze, całkowitej oczywiście, i to się równa energii końcowej. Czyli na początku, oczywiście my najczęściej zakładamy w takich przypadkach energię potencjalną zerową na powierzchni Ziemi, tak? Więc ten wzór M G H używaliśmy wtedy, pamiętacie? Więc możemy przyjąć, że na początku energia potencjalna przy powierzchni Ziemi jest zerowa, ma jakąś ciało prędkość pionową, więc ma energię kinetyczną M V kwadrat przez dwa. Suma tych dwóch energii jest równa tylko energii kinetycznej na początku, bo potencjalna była zerowa według tym układzie odniesienia. W trakcie lotu energia kinetyczna spada, bo jest ruch jednostajnie opóźniony, kosztem energii potencjalnej, maksymalnej. Oczywiście suma tych dwóch jest cały czas taka sama jak na początku energii całkowitej, czyli w tym przypadku było kinetycznej. A na końcu, na górze mamy energię potencjalną równą, jaką? Równą energii kinetycznej na początku, no bo na górze nie ma, ciało się zatrzymuje, nie ma energii kinetycznej, więc tylko jest energia potencjalna. Cała kinetyczna zmalała do zera, ale kosztem energii y, potencjalnej, tak? Układ izolowany, układ dwóch ciał, Ziemia, ciało, tak? Żadnego innego y, ciała. Tutaj nie ma i żadnych innych oddziaływań, żadnej pracy wkładanej, żadnej energii wkładanej z zewnątrz. Nie ma.
No to najprościej, to, to teraz wszystko powiedziałem, można byłoby zaznaczyć o energia początkowa jest równa energii końcowej. Na początku tylko energia kinetyczna M V kwadrat przez dwa, na końcu energia potencjalna M G H. No i, i tak dalej, no bo to już mieliśmy w dwóch, dwa, no, tak, w energii i w ruchu drgającym. No i tutaj przypadek ciało rzucone z prędkością V zero wzniosło się na wysokość H. No dobrze. Ale jak to wyglądałoby już w polu grawitacyjnym centralnym, takim prawdziwym, bardziej, mo-, mo-, może inaczej, bliższy prawdzie niż pole jednorodne. Tak samo ogólnie. Energia początkowa jest równa energii w trakcie i to się równa energii końcowej, całkowitej energii, czyli jedna energia zamienia się w drugą i vice versa. Tak? Czyli jeżeli ja rzucę ciało z prędkością początkową V zero z powierzchni Ziemi, na jakąś duż-, dużą wysokość, na przykład orbitalną wysokość jakąś, no to ja już nie mogę używać tego M G H wzoru. Minus G M M przez R. Ale wtedy, przypominam, punkt zerowy energii potencjalnej nie jest przy powierzchni Ziemi, ale jest w nieskończonej odległości od niej. Co oznacza, że w, te, w tym wzorze na powierzchni Ziemi ciało ma jakąś energię potencjalną, ujemną, bliżej niż nieskończoność, tak? Dlatego ujemna. No właśnie. Czyli na początku, w momencie wystrzelenia ciała, mamy i energię kinetyczną M V kwadrat przez dwa, ale mamy również energię potencjalną minus G M M przez R, gdzie R w tym przypadku byłby równy promieniowi Ziemi, no bo ciało byłoby wystrzelone z powierzchni Ziemi, a R jest odległością od środka pola grawitacyjnego, tak? No właśnie, teraz jak policzyć wysokość, na którą ciało się wzniesie? No, podobnie, energia potencjalna, początkowa, przepraszam, równa jest energii końcowej, tak? Tutaj jest rysunek jeszcze, może tak obrócę. Ciało o masie M, tutaj jest narysowany promień R, prędkość V zero, prędkość wystrzelenia i ciało się wznosi na wysokość H. Wysokość H jest liczona od powierzchni planety, czyli samo w sobie równa jest promieniowi planety, to jest, przepraszam, R. A R to jest, przypominam, jest to odległość od środka pola centralnego, czyli R to jest wysokość plus R. Tak? R to jest promień planety, H jest to wysokość nad powierzchnią planety, a R jest odległością danego punktu przestrzeni od środka, no, od środka pola centralnego, czyli w przybliżeniu od środka planety, od środka Ziemi, w przybliżeniu, bo przypominam, środek Ziemi geometrycznie nie równa się środkowi Ziemi takiemu yy, ciężkości, tak?
No dobrze. No to zasada zachowania energii, czyli początkowa energia kinetyczna M V kwadrat przez dwa plus początkowa potencjalna, czyli minus G M M przez R. I równa się energia na końcu. Jak na końcu ciało się zatrzyma, to energii kinetycznej przecież nie ma, tak? A jak energii kinetycznej nie ma, to jest tylko energia potencjalna, czyli yy, tutaj znak równości bodajże, równa się minus G M M przez R małe, gdzie R jest odległością od środka, tak, pola centralnego do punktu, do którego ciało się ma wznieść, tak? No i tak naprawdę to już jest koniec samego, samej fizyki. Teraz zostaje nam matematyka do zrobienia, tak? Czyli do, jakbyśmy policzyli to, trzeba było to H wyliczyć, H. No to teraz z tego wzoru, zakładając, że tak, no tutaj masy się skracają, ciała, które jest wystrzelone, tak, małe m się wszystko skraca, razy dwa, ale tak, masa Ziemi zakładamy, że oczywiście w tym przypadku w tego typu zadaniu byłaby znana, tak. Promień Ziemi zakładamy, że jest znany, stała grawitacji to nawet nie zakładamy, że jest znane, tak, bo to jest znane. Tak, tego nie będziemy yy, wyznaczać. Tak, no a V, jeżeli mamy policzyć wysokość, na którą ciało się wzniesie, no musi być też podane, tak, więc wszystko jest dane z wyjątkiem R. W tym przypadku mamy, nie znamy R, tak? A jak policzymy R, to i mamy, to i mamy H. Więc tutaj, to jest, tutaj fizyka się w tym miejscu skończyła. A tutaj jest tak matematyka. A, no i teraz pytanie, jakie zadanie, co tam trzeba było policzyć? Można policzyć może mając wysokość H, policzyć prędkość, jaką ciało musiało być wystrzelone. Różnie może być podane w zadaniu, tak? No właśnie. Więc to zasada zachowania energii w tym, w tym przypadku. Skoro y, robimy już lekcję z zasadą zachowania energii, to może automatycznie jak gdyby drugi temat, nie będziemy teraz rozbijać, mam osiem i pół minuty, więc zrobimy od razu jak gdyby drugi temat, czyli prędkości kosmiczne. Tak? No bo to się akurat wiąże z tym, co chciałem teraz powiedzieć. Dlaczego się wiąże szczególnie druga i trzecia prędkość kosmiczna? Pierwszą już w klasie pierwszej wyprowadzaliśmy, tak? Tego, no, tu to sobie przypisałem, żeby przypomnieć, tak? Ale tak jak yy, nie przypominaliśmy sobie dokładnie, no bo to już było etap podstawowy, w jaki sposób wyznacza się przyspieszenie grawitacji, w jaki sposób wyznacza się stałą grawitację, o tym pamiętacie, mówiliśmy dokładnie w klasie pierwszej, tak? W jaki sposób yy, Newton jakby wymyślił prawo powszechnego ciążenia, też to opisywaliśmy, w jaki sposób to się mogło oczywiście odbyć, tak? I w, w, liczyliśmy te przyspieszenia grawitacji, przyspieszenia dośrodkowe Księżyca wokół Ziemi, więc to wszystko było kiedyś tam. Tak samo była Wyprowadzony wzór na pierwszą prędkość kosmiczną. Dla drugiej tego wzoru nie było, tak? Bo nie było takiej możliwości, żeby to zrobić, bo nie było pewnych wzorów. Teraz mamy, możemy to zrobić. Więc przypomnienie, czym była pierwsza prędkość kosmiczna. To jest prędkość, którą trzeba nadać ciału w poziomie, aby okrążyło ciało powierzchnię planety praktycznie no, po orbicie kołowej przy tej powierzchni. Czyli tutaj <laughs> zakładamy, że po pierwsze planeta jest idealną kulą, tak? Dalej y, zakładamy, że no, idealna kula, tak? Że nie ma atmosfery. A tak, to trzeba byłoby założyć też, tak? Że nie ma żadnych oporów środka. Dalej, skoro ciało ma krążyć wokół planety przy po orbicie równym promieniowi tej planety, to tak naprawdę powinno szurać po powierzchni, tak? Ale nie ma, ale nie ma tarcia. No. Więc taki bardziej przypadek taki wirtualny, nie, nie, nie do końca idealny, nie, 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 nie do końca, <laughs> tak mówiąc delikatnie, nie do końca możliwy do spełnienia. Ale taka jest formalna definicja pierwszej prędkości kosmicznej, tak? Czyli jest to pozioma prędkość potrzebna do tego, aby ciało okrążyło planetę tuż przy jej powierzchni po orbicie kołowej, pomijając wszelkiego typu tarcia i opory. No dobrze. Czyli pamiętacie, jak to wyprowadziliśmy? Yy, czyli siła, która trzyma dane ciało na uwięzi, siła dośrodkowa. Tutaj w tym przypadku tą siłą dośrodkową jest siła grawitacji, czyli G M M przez R kwadrat, tak, równa się M V kwadrat przez R, tak? Tym razem siła dośrodkowa, a nie energia kinetyczna, tak, żeby było jasne. Czyli G M M przez R kwadrat równa się M V kwadrat przez R. No i z tego tutaj masa się ciała, które krąży, skraca, jedno R też się skraca, faktycznie wszystko od razu już jest, V kwadrat równa się G M przez R, czyli V to się równa pierwiastek z G M przez R, tak? Jak się postawiło tutaj masę Ziemi, stałą grawitację i promień Ziemi, pamiętacie, wychodziło około siedem tysięcy dziewięćset metrów na sekundę, czyli siedem i dziewięć dziesiątych kilometra na sekundę. Tak, jeżeli chodzi o pierwszą prędkość kosmiczną dla Ziemi. Tutaj jest G M przez R, tak, pod pierwiastkiem, czyli gdzie R jest promieniem Ziemi. Jeżeli, jeżeli bym to podstawił jakąś inną orbitę, czyli nie przy powierzchni, to tego nie możemy nazwać pierwszą prędkością kosmiczną, bo to już jest inna prędkość, tak, już dalej od Ziemi. Ale oczywiście według tego wzoru można tę prędkość policzyć. Na przykład prędkość orbitalną Księżyca wokół Ziemi z tego wzoru spokojnie można obliczyć, tylko pod R podstawiamy wtedy odległość Księżyca od Ziemi. Z tego wzoru mogę obliczyć prędkość Ziemi wokół Słońca, tylko że pod M postawię masę Słońca, tak? A pod R odległość Ziemi od Słońca. To też można tego wzoru policzyć. Nie trzeba dwa pi r przez T. Można. Tak, odległość i czas. A tutaj można coś innego, w inny sposób to wyznaczyć.
Tak? I wtedy ta prędkość, jeżeli to już jest prędkość na jakiejś tam orbicie, to jest tak zwana prędkością kołową, a nie pierwszą prędkością kosmiczną, tak? No dobrze, ale wiemy również, nawet z pierwszej lekcji z grawitacji, z pierwszej klasy, że, czy tutaj czy teraz byśmy powiedzieli, że natężenie pola grawitacyjnego, ale przyspieszenie grawitacyjne w praktyce liczymy tak samo, czyli G M przez R kwadrat to jest G, tak? To jakże tutaj teraz tu bym podstawił, tu jest G M przez R, nie ma R kwadrat, ale ja mogę to rozwalić jako G M przez R kwadrat razy R. Wtedy R się skraca, wychodzi to. To to oznacza, że pod pierwiastkiem mogę mieć małe g razy R. Czyli nie trzeba znać masy Ziemi, ani stałej grawitacji, czyli promień Ziemi razy przyspieszenie grawitacyjne ziemskie pod pierwiastkiem, tak? Więc to też jest pewna wersja wzoru na pierwszą prędkość kosmiczną. Pierwiastek z G R, gdzie jest mały g, przyspieszenie grawitacyjne. Tak? Albo ten bardziej znany pierwiastek z G M przez R. Ten jest w karcie wzorów. Tego w tej wersji nie ma. Tak? No dobrze, to jest pierwsza prędkość kosmiczna. Ale co dalej? Potem była druga prędkość kosmiczna, bo jeżeli tak z coraz większą prędkością ciało będzie wystrzelone, czy to w poziomie, o to poleci coraz dalej. Pamiętacie, ta orbita robiła się orbitą eliptyczną. Miejsce wystrzelenia byłoby perygeum, miejsce najdalszego oddalenia byłoby apogeum orbity, ale potem ciało wraca z powrotem Ziemia. Siła grawitacyjna ziemska powoduje, że ciało zwalnia, oddala się, potem wraca do punktu wystrzelenia, tak? Jeżeli nie ma żadnych oporów ruchu. No dobrze, ale przy pewnej prędkości ciało poleci tak daleko, że pole grawitacyjne Ziemi nie będzie w stanie przyciągnąć tego ciała do siebie. Zakładając w jakimś wirtualnym wszechświecie, że we wszechświecie poza Ziemią nie ma niczego, to taki punkt jest tylko w jednym miejscu. Gdzie? W nieskończoności. Tak? W nieskończonej odległości od źródła pola, jak ciało tam poleci, to siła grawitacji G M przez R kwadrat, przepraszam, G M M przez R kwadrat, R kwadrat będzie nieskończoność do kwadratu, czyli siła grawitacji będzie równa zero, tak? Także jeżeli policzymy granicę przy R zmierzających do nieskończoności, czyli wychodzi nam zero, nieważne co postawimy pod G, pod M, pod M. W mianowniku wychodzi nieskończoność do kwadratu, tak? Granica jest nieco zerowa.
W tym momencie. Czyli jak nie ma siły, to nie ma co przyciągać, a jak nie ma co przyciągać, to ciało nie wróci. Oczywiście w rzeczywistym świecie, w rzeczywistym wszechświecie takiego przypadku, przypadku nie ma. Co najwyżej inne ciało niebieskie, inna planeta czy Słońce przechwyci nasz obiekt, tak? Wystrzelony z powierzchni Ziemi. Ale w idealnym takim świecie, wszechświecie, tak to byśmy nazwali, druga prędkość kosmiczna, tak zwana prędkość ucieczki. Prędkość potrzebna do tego, aby ciało oddaliło się w nieskończoną odległość od źródła pola grawitacyjnego, tak? Tak naprawdę teraz nie trzeba wystrzelić w poziomie, może być w dowolnym, w, w dowolnym może być to ciało wystrzelone. No dobrze. Jak to policzyć? Jak policzyć drugą prędkość kosmiczną? Jak wyprowadzić wzór na ową prędkość kosmiczną, tak? No to bardzo teraz oczywiście wydaje się bardzo łatwy sposób, mam nadzieję, rzecz jasna. Zasada zachowania energii. To jest tak, jakbyśmy wystrzelili ciało z powierzchni Ziemi na jakąś wysokość. Znamy wysokość, na którą ciało się wzniesie, policzmy prędkość wystrzelenia. Mamy coś podobnego. Ciało wystrzelone z powierzchni Ziemi poleciało w nieskończoną odległość. Znamy odległość, nieskończoność. Z jaką prędkością wystrzelono? Dokładnie to samo. Zasada zachowania energii mechanicznej, czyli energia na początku jest taka sama jak pomiędzy w etapach pośrednich i na końcu. Tylko że na początku, podobnie jak już przed chwilą miałem, mamy i energię kinetyczną, i energię potencjalną, tak? No bo jest minus G M M przez R. No i kinetyczna M V kwadrat przez dwa i właśnie owe V będzie drugą prędkością kosmiczną. No dobrze. A w nieskończonej odległości jaka jest energia? Pomyślmy. Ciało się zatrzymuje, tak? No to tak, to przy, przy tym zwykłym rzucie. Skoro się zatrzymuje, M V kwadrat przez dwa w nieskończoności, czyli V będzie równe zero, bo się zatrzymuje. Nie wróci do nas, nieważne. Zatrzymało się. Tak? Czyli energii kinetycznej ciało nie ma. No dobrze. A co z potencjalną? No jest wzór minus G M M przez R. R jest nieskończonością. Znowuż granica przy mianowniku dążącym do nieskończoności będzie równe, ułamek będzie równy zero, tak? Ta funkcja będzie równa zero. Czyli energia potencjalna, zresztą nawet to mówiliśmy na ostatniej lekcji, w tym wzorze minus G M M przez R przyjmujemy zerową energię potencjalną w nieskończonej odległości od źródła pola grawitacyjnego. Czyli energia potencjalna jest zerowa. Kinetyczna też jest zerowa, ciało się zatrzymuje. Wniosek? Suma energii potencjalnej, no początkowej równości końcowej. Suma energii kinetycznej na początku i potencjalnej plus minus równa jest zero plus zero.
Tak? Czyli łączna energia kinetyczna i potencjalna w każdym momencie lotu, łącznie ze startem, musi być równa zero. Tak? Tak to wyszło. To wynika z tego, jaką przyjęliśmy energię potencjalną, gdzie przyjęliśmy energię potencjalną jako zerową. W zwykłym rzucie pionowym do góry, jeżeli przyjąłbym nie punkt zerowy energii potencjalnej na powierzchni, ale na wysokości h, na którym ciało się wzniosło, byłoby podobnie przecież. Na początku, na, na dole byłaby jakaś kinetyczna M V kwadrat przez dwa plus minus M G H. A na górze byłoby jedno i drugie zero. Dokładnie tak samo. Tylko że jest inny wzór. Tak? No a teraz, czyli wartościowo energia kinetyczna równa jest energii potencjalnej. Popatrzmy, jak to wygląda. Tak? Na tej kartce. Czyli to wartościowo równa się temu. Tutaj oczywiście sobie podzieliłem przez masę, tutaj zapomniałem, a tu, tu skreśliłem, tutaj nie. Czyli v kwadrat przez dwa równa się, tak, G M przez R. Czyli V równa się dwa na drugą stronę, dwa G M przez R pod pierwiastkiem. dwa G M przez R. Czyli ewentualnie dwa G R, tak? Albo ogólnie pierwiastek z dwóch razy pierwsza prędkość kosmiczna. To jest wzór na drugą prędkość kosmiczną. Pierwiastek z dwóch razy większa. Ten, tylko, tylko to mieliście w pierwszej klasie. Tego nie było przecież, tak? No bo nie było wzoru na energię potencjalną, tak? Grawitacyjną. Coś takiego nam wychodzi. Tak? Kinetyczna plus potencjalna równa jest na początku, równa jest kinetycznej i potencjalnej na końcu. Tak? No to mamy coś takiego. Tak to wygląda. No dobrze. No i jeszcze trzecia prędkość kosmiczna. Prędkość ucieczki z Układu Słonecznego. Jak to by wyglądało? No, tutaj znajdziecie różne wersje wzorów. Możecie poszukać, poszperać. Dlaczego? No bo to teraz zależy tak naprawdę, skąd chce ciało wystrzelić. Jeżeli ja bym chciał ciało wystrzelić z powierzchni, no teraz tak, co to jest za prędkość? Prędkość ucieczki z Układu Słonecznego. Teraz skąd ciało chce wystrzelić? Jeżeli z powierzchni Słońca, załóżmy, że coś takiego by można, było możliwe, to ten wzór byłby taki sam jak wzór na drugą prędkość kosmiczną, tylko zamiast masy z Ziemi byłaby masa Słońca i koniec. Prędkość ucieczki ze Słońca, tak? Jeżeli prędkość ucieczki z jakiejś gwiazdy byłaby równa większa niż prędkość światła, pamiętacie? Czarna dziura, tak? Pamiętacie nawet to zadanie na sprawdzianie ze Słońcem i Ziemią. Tak? Mam nadzieję, że pamiętacie. Więc w tym przypadku byłoby coś mm, takiego, tak? To byłoby Więc i to, i to wtedy byłby wzór na trzecią prędkość kosmiczną, prędkość ucieczki z Układu Słonecznego, tak? Czyli od Słońca. My z reguły jednak na Słońce nie lecimy, żeby coś wystrzelić poza Układ Słoneczny. Tak? Z powierzchni Ziemi to jest wystrzelone ciało. W takim więc razie zakładamy, że mamy ciało na powierzchni Ziemi, chcemy wystrzelić poza Układ Słoneczny. Jaką trzeba nadać temu ciału prędkość? I to właśnie byłaby druga, trzecia prędkość yy, kosmiczna. Może być na orbicie, może być względem Ziemi, względem czegokolwiek, więc no dobrze. Jest Słońce. Ciało wystrzelone z powierzchni Ziemi. Dobrze, świetnie. Zasada zachowania energii. Znowuż to samo. Pomyślmy, jak to by miało wyglądać, tak? Na początku jest, no oczywiście ciało musi być wystrzelone, więc musimy uzyskiwać jakąś prędkość, czyli jest M V kwadrat przez dwa. To V to właśnie będzie trzecia prędkość kosmiczna. Aha, tak przy okazji zakładamy zawsze w tych prędkościach kosmicznych, że ciało nie ma żadnych swoich własnych silników. Jest wystrzelone z jakąś prędkością, czyli mam koparę w łapach, biorę kamień i rzucam, tak? Taki przypadek. Kamień nie ma silników z założenia, tak? Bo normalnie jak robimy na przykład sondę kosmiczną, to ona ma jakieś tam stopnie rakiety, ma, ma, ma napęd, ona jest, ona jest rozpędzana w trakcie lotu jeszcze przy atmosferze ziemskiej, tak? Tu jest troszeczkę inaczej. Tutaj chcę nadać prędkość jak gdyby początkową, czyli pomijam moment rozpędzania, tak? W tym przypadku. I zakładam, że maksymalne rozpędzenie ciała jest przy powierzchni Ziemi. Tak? Czyli najlepiej, gdybym miał jakieś działo schowane wewnątrz Ziemi. To byłoby najlepsze rozwiązanie, tak? I wiesz, jest wystrzelone. I nie ma atmosfery. Tak? No dobrze. No to teraz tak. Jest energia kinetyczna, jak wspomniałem. Jest energia potencjalna minus G M M przez R, gdzie R jest promieniem Ziemi. Dobrze. Energia potencjalna względem Ziemi. Ale ja chcę wystrzelić ciało poza Układ Słoneczny. Czyli jeszcze muszę uwzględnić Słońce. Innych planety już tam pal licho. Też powinienem. Tak, tak naprawdę. Ale załóżmy, że już nie. Ziemia jesteśmy dlatego, bo jesteśmy z Ziemi, chcemy coś wystrzelić. Ziemia ma, ma kolosalne znaczenie. Ale Słońce też ma jakieś znaczenie, tak? No bo to jednak trzyma Ziemię na uwięzi, więc... Czyli energię potencjalną od Słońca trzeba uwzględnić. Minus G M M przez R, gdzie R będzie odległością wystrzelonej sondy od Słońca, czyli odległością Ziemi od Słońca. A M w liczniku będzie masą Słońca, tak? A w nieskończonej odległości energia suma potencjalnej kinetycznej jest równa zero, podobnie jak poprzednio. Mam to zapisane, mam to zapisane. Dobrze. Więc jak to by wyglądało?
Energia kinetyczna, energia potencjalna względem Ziemi, R jest promieniem Ziemi, M masą Ziemi, a M masą ciała oczywiście, które jest wystrzelone, plus minus G M M. Tutaj trochę zamazałem, najpierw napisałem zero, ale potem się nie zmieściłem. Minus G M masa Słońca, to jest M S, masa Słońca, M przez R zero, odległość Ziemi od Słońca. W danym momencie, tak? Mogę przyjąć jako średnią odległość Ziemi od Słońca, no ale w danym momencie. Równa się zero. Tak, całkowita energia razy masa jeden przez dwa, podzielić przez masę razy dwa. Tutaj mamy coś takiego, wychodzi, że V kwadrat minus dwa G M przez R minus dwa G M S przez R zero równa się zero. Tak? To daję na drugą stronę, więc będzie z plusem. Jedno i drugie, dwójkę wyciągnę przed nawias, jest przed nawiasem. V do kwadratu, więc wyciągnę pierwiastek. Wychodzi, że prędkość, trzecia prędkość kosmiczna będzie równa dwa ra-, pierwiastek dwa razy G M przez R plus G M S przez R zero. Ale G M przez R jest to pierwsza prędkość kosmiczna. Tak, tak. A G M przez R zero, jak wspomniałem niedawno, to tak naprawdę jest prędkość Ziemi wokół Słońca. Czyli trzecia prędkość kosmiczna jest to równa pierwiastkowi z dwóch razy, no i teraz prędkość, pierwsza prędkość kosmiczna do kwadratu plus prędkość yy, Ziemi wokół Słońca do kwadratu. Jak się podstawi tutaj siedem przecinek dziewięć kilometrów na sekundę, a tutaj jedenaście i dwie dziesiąte kilometra na sekundę, to wychodzi tam około czterdziestu trzech kilometrów na sekundę. Tak, prędkość, nie pamiętam nawet dokładnie. Trzecia prędkość yy, kosmiczna, tak, więc coś takiego wychodzi. Wyprowadzenie może sobie, żeby było dobrze widać. Yy, oczywiście to nie oznacza, że my musimy wystrzelić sami z taką prędkością, żeby uciekło poza Układ Słoneczny, bo przypominam, że sama Ziemia ma już prędkość trzydziestu kilometrów na sekundę, to przed chwilą wspomniałem. Czyli jeżeli uwzględnimy ruch Ziemi wokół Słońca i wystrzelimy w tę samą stronę, co Ziemia się porusza, to musimy nadać temu ciału tę resztę, czyli te trzynaście kilometrów na sekundę względem Ziemi. Względem Ziemi. Tak więc nie trzeba aż tak się mocno męczyć. A po drugie jeszcze jak uwzględnimy jeszcze ruch wirowy Ziemi wokół własnej osi, tam też jest troszeczkę, niedużo, ale troszeczkę tam zawsze jest. Więc to też można jeszcze sobie odjąć to, tak? Więc nie, nie aż tak tragicznie to wygląda. No. No i jeszcze byśmy mieli czwartą prędkość kosmiczną, prędkość ucieczki z galaktyki w pobliżu Słońca około trzystu pięćdziesięciu kilometrów na sekundę. Ale Słońce ma ponad dwieście kilometrów na sekundę, więc też tylko ta reszta. A jeszcze do tego trzeba uwzględnić ruch Ziemi wokół Słońca odpowiednio, to, to wychodzi, że tak naprawdę sto dwadzieścia coś koło tego kilometrów na sekundę trzeba byłoby nadać. No i to Właściwie dwa tematy na dzisiaj załatwione wyszły nam, tak? A jeżeli chodzi o te prędkości kosmiczne, no to mam nadzieję, że to nie było aż tak złe, że to było zrozumiałe. O, mamy prawie pół godziny lekcji, więc yy, aż nadto teraz wyszło, no ale mam nadzieję, że jest dobrze. Yy, do zobaczenia na następnej lekcji. Pa.